Witam bardzo serdecznie wszystkich e, tutaj się zbierających, ale chciałbym informację powiedzieć o, e, o, o moim kanale YouTube. Będą się pojawiały oczywiście odcinki, oczywiście z przerwami, bo nauka najważniejsza. Wakacje już się skończyły, więc chciałbym powiedzieć tutaj, że będę robił odcinki, na które będę no patrzył na lajki, tak, na wyświetlenia. Jak, jak będzie przekraczało dziesięć wyświetleń, to na pewno pojawi się w tygodniu film. Jeśli będzie pięć łapek, to na pewno się będzie wrzucał. Będę nagrywał na komputerze, jak i na laptopie. Z, z powodu telefonu, dlaczego na telefonie? Z powodu, że jest nowy rok szkolny, więc telefon mam pod ręką, a komputer zawsze nie ma pod ręką. Więc to jest taki informacja z, e, ze szkoły, jak będzie przebiegała. Czyli taką, pod każdym odcinkiem chciałbym, żebyście zostawiali pięć łapek w górę. E, Wyświetlenia dziesięć to tam nie, wyświetlenia nie okazuje. Su, suby mi niepotrzebne, to tam możecie tylko ogłaszać e, mój kanał na, no wiecie na czym, no nie wiem, na jakichś forach, nie wiem naprawdę. To tyle chciałem powiedzieć. E, odcinek już będzie niedługo. Może się jedenastego, a nawet dwunastego, dziesiątego może pojawić odcinek nowy. Więc dziękuję wszystkim. Do widzenia. Siema.